Przebudowa katowickiego węzła kolejowego i całej infrastruktury kolejowej na linii Katowice-Szopienice, Południowe Katowice-Piotrowice z każdym dniem przynosi duże zmiany dla pieszych i kierowców. Właśnie do finału zmierza rozbiórka starego wiaduktu drogowego na ulicy Dobrego Urobku w Katowicach. Docelowo w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym ma być gotowych tam osiem wiaduktów kolejowych. To jedno z największych nowatorskich wyzwań technologicznych w Polsce, które rozdzielą ruch kolejowy. To jedna z najbardziej skomplikowanych budowli inżynieryjnych w kraju. Do końcowego etapu jeszcze niecałe trzy lata, ale pierwsze wiadukty już nabierają kształtów.
Można to oczywiście wyszczególnić na takie najtrudniejsze etapy. Ja myślę, że jednym z najtrudniejszych dla nas etapów i ogólnie przy takich inwestycjach kolejowych jest właśnie wzmocnienie podłoża, bo to jest tak naprawdę praca, która bardzo długo trwa, ona jest mało widoczna, ale tak naprawdę jest kluczem, bo samo wybudowanie toru, później sieci trakcyjnej, to ten proces jest już dużo szybszy, jeśli chodzi o tą skalę. Na pewno też ten trudny proces był na początku, żeby ustalić tak te prace, żeby te zamknięcia torowe pokrywały się z zamknięciami drogowymi i żebyśmy nie sparaliżowali miasta, jeśli chodzi o, o korki, o utrudnienia drogowe.
Głównym założeniem jest tutaj dobudowa nowych torów i oddzielenie ruchu aglomeracyjnego od dalekobieżnego na węźle katowickim, co w założeniu ma poprawić przepustowość i usprawnić ruch kolejowy.
Część torów będzie jazdą górą, część będzie wykopanych, uprzednio wygenerowanych ścianach szczelinowych, będą jechały pod tymi wiaduktami. Całość rzeczywiście tego schematu, tego, tego układu jest bardzo skomplikowana. Tak jak dyrektor Zając powiedział, właściwie chyba niespotykana do tej pory w Polsce.
Osiem wiaduktów kolejowych, praca od szóstej do dwudziestej drugiej, ale również w nocy. Rezultaty tego wszystkiego, co Państwo widzicie za moimi plecami, będziemy widzieć już w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym.
Koordynujemy tutaj głównie harmonogramy, pracę codzienną osób na, na budowie. Mamy w zespole licznych, liczną grupę kierowników zarówno i z, od strony głównego wykonawcy, jak i od podwykonawców.
Ile osób jest generalnie na takiej budowie?
No, około dziennie to jest tysiąc osób, które pracują na całym zakresie. Tutaj w tej danej lokalizacji.
To, co nas czeka w najbliższym czasie, no to za niedługo ten tor, tak jak już wcześniej wspomniałem, będzie uruchomiony w, w kierunku Gliwic. Już we wrześniu będziemy mogli przejechać pod dwoma obiektami kratowymi na dole na razie. W przyszłym roku, już w pierwszym kwartale, pojedziemy górą, czyli podróżni też będą podróżować na południe już nową kratą, więc to też jakby będzie bardziej widoczne.
W sumie gotowych będzie w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym dziewięćdziesiąt trzy kilometry nowych torów.